Hej, ja witam was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z Superhota. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dosyć lamiłam i nie mam pojęcia, czy jakkolwiek się to zmieni w tym odcinku, wątpię. Ponieważ i tak nagrywam to wszystko <laughs> od rząd, bo mimo wszystko trochę mi to jednak wciągnęło. Podaj hasło. Brak dostępu. O nie. Podaj jeszcze raz hasło. Dostęp przyznany. Jej! Dobra, możemy grać dalej. I gdyby tak było, że jakaś część gry jest zahasłowana. W sumie coś takiego było w starych grach, przynajmniej ja się kiedyś coś takiego spotkałam, w której miało to chronić przed piractwem, że mniej więcej w połowie gry trzeba było wpisać kod, który jest na opakowaniu. Dzień dobry. I to miało chronić niby przed piractwem, bo wtedy byś tego indywidualnego kodu nie miał. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Okej, rzeczywiście ja mam wrażenie, jakby to się u mnie coś psuło. Summary system. Dzień dobry. O nie. O, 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 o. Dobra, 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 dobra. Tu? Nie, nie gość z shotgunem. Dobra. Dzień dobry. <gasps> Dobra. Panowie. Nie. Aj. Drugi wylaz. Dobra. Idziemy jeszcze raz. O, przynajmniej już się gra nie psuje. Ziom, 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 ziom. No niestety, każdy z nich łapie shotguna. Dobra. Dawaj shotguna. Dobra. Dobrze. Mnie niepokoi, gdzie są ci kolejni. No właśnie. Myk. Następny. Ty, ty, ty. Dobra. Następny jest tam. Nie ma ammo.
No to z pięści! Dobra, jakiś tu będzie następny na pewno. O, tam jest ammo. Dobra, bierzemy Shoguna. Dużo amunicji. Dzień dobry. Okej. O! Dobra, to nawet szybko poszło. Okej. Jesteś jednym z nich. Uuu. <gasps> O nie. Uuu. Ej, serio, ciary mnie przechodzą, jakby to u mnie się psuło. Y? Wiem, gdzie jesteś. Uuu. Ej. Uuu. Ej, mimo wszystko robi się to trochę straszne. O, mamy kolejne osiągnięcie. Widzimy cię. Dobra. Mamy kolejną wiadomość. Chcę zagrać. Tragedia z tym hasłem. Słuchaj, stało się coś dziwnego. Wydawał mi się, jakbym zobaczył siebie w tej grze. Był tam mój pokój, chociaż wyglądał zupełnie inaczej, trochę jak we śnie. <gasps> Udało mi się wejść, ale możesz sobie odpuścić. Gra jest popsuta. Była zepsuta od samego początku. Daj spokój, ja ci ją pokazałem. Podziel się hasłem. Jesteś mi to winien. Ej, nie napisałem niczego takiego. Okej. Ktoś nas obserwuje. Co? O nie. Nie powinniśmy więcej tego uruchamiać. Dobra, nie chce mi się z tobą gadać. O nie! Nasz przyjaciel się jeszcze od nas odwraca. Dobra. Wchodzimy. Jeszcze raz. Robi się dziwnie. Tak jakby za pomocą gry trzeba było zhakować instytucje. Takie Watch Dogs. Samouczek. Czy my już samouczka nie mieliśmy? Czekaj na sygnał. Idź. Idź dalej. Okej. Idź dalej. Poruszaj się. Dobrze, stój spokojnie.
Co?
Super. Hot. Super.
Ej.
Super.
Okej. Nie masz tu władzy. Okej, rzeczywiście ktoś chyba rzeczywiście ma kontrolę. Dawaj shotguna. Ktoś jeszcze? Co? Co tutaj? A ja mogę spaść? A, dzień dobry. Pewnie ktoś będzie tutaj za moimi plecami. Nie? Dziwne. Ale tu. Nie brać głowy? Dobra. O nie, tam pistolet szedł. Dobra. Tak, dawno nie było śmierci. Tu się... Co? Przecież się cofałam! O nie, znowu tak jest. Dobra. O! Jaja sobie robisz. Osiągnięcie kolejne. Dzień dobry. Dobra, tu się cofniemy z przyjemnością. Ziąb. Dobra. Dzień dobry. Nie ma ammo. Dobra, to rzucimy to. Gorzka piguła. Dosięgnij! Aj! No, przynajmniej dosięgnął tego pistoletu. Dobra, leć. Trafiło cię? Fajnie. Dobra, tu jest pistolet jakby co. Dobra. Załadowane. Nie ma amunicji. Klas. Klas. Siup. Dobra. Uj, aj. O, ja cię kręcę.
Gorzka piguła. O. Dobra. Mamy to. Następny. Oczywiście nie trafiłam. O nie, najgorzej. Tu. Powinien to minąć moją szyję. Dobra. Dobra, przynajmniej na tych tutaj mamy sposób. Po prostu się chronimy. Za tym. Ładujemy kolejny. Klas. Dzień dobry. Jump, jump. <gasps> Uhuhuhu. Dobra, pistolecik. Dzień dobry. Dobra. Naładowany. Co? Oj nie, za blisko podeszli. Za blisko im pozwoliłem podejść. Las. Dzień dobry. Dzień dobry. Następny. Siup. Dobra, ty. Chyba trafiony. Gorzka piguła. Dobra, ty. Teraz ty. <gasps> O, no to już mnie trafi. A, nie szło już główki w to wsadzić. A. Dobra, ziomek, idziesz. Tu nie ma zbytnio dużej ilości amunicji. Dobra, tu jest ten pan. Nie ma amunicji. Dobra, niech to idzie. Zabieramy to. Uj, dobra, chowamy się. Ty stoisz i tak. Dobra, ty ominę. Dobra, jest dobrze. Dobra. Następny. Nara. Okej. Dawaj ten kubek. Walcz kubkiem z shotgunem. Okej, ten ma pistolet.
O nie, za szybko! A już tak dobrze szło. Oczywiście. Szkoda, że to cofa na sam początek. Mhm. Zezula. I właśnie zmarnowałam cały jeden strzał. Także już jestem w dupie. Dobra, ten nie żyje. Ten. Ten też nie żyje. Miło. Źle. Dobra. Spadaj! Gnoju. Pistolet. Ło! Dobra. Okej. Następny. Uch, jeszcze mam amunicję. Nie, ten miał maszynowy. A ja nie umiem sobie odnieść. O! A ja sobie nie umiem odnieść poprawki. Ziąb. Dobra, zabieraj to. Gorzka piguła. Pan nie żyje. Miło. Jakby pan też nie żył, byłoby też bardzo miło. Brak nabojów. Kubek. Dobra, pan nie żyje. Aj, wiedziałam, że trzeba było najpierw tego z shotgunem. Źle. Mhm. Chudziana Józia też nie da rady. Ziąb, cofamy się. Nie żyje. Tu się cofamy. Dzień dobry. Ktoś tam jednak nie żyje? Uhuhu.
Gorzka piguła. Oj! Przecież nic koło mnie nie leciało! Dawać mnie to. To jedne można. Dobra, ten nie żyje. Dobra. Idźcie wy. Ty. Pierwszy. Dobra, idziemy. Okej. No, jak on to przeżył? O, odblokowano osiągnięcie po prostu. Ty stoisz i tak. Dobra, dziękuję. Znowu mamy tą gorzką pigułę. Dobra. Nie mamy ammo. Co? Nie! Nie, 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 jeszcze raz, nie! No, to zdecydowanie też nie. Ta gra mnie już zdecydowanie nie lubi. No cóż, jest zdecydowanie trudna. Okej. Ty, jakżeś to przeżył, gnoju? Nie mamy naboi, ale możemy w tamtego rzucić. Może go chociaż ogłuszy. Dzień dobry. Tego tu też by było miło. Okej. Ty tu. Co? Przepraszam bardzo, jak mnie to trafiło? To koło mojego prawego ramienia powinno przelecieć. Brak ammo. To niech przeleci. Ziąb. Spoko. Moje. Gdzie? No, oj, źle. Oczywiście też nie trafię. Bo jestem lamą. Dobra, w końcu ten jeden. Dobra. Dobrze, nie żyje.
O! Pan sobie zabił kolegę. Nie, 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 tego trzeba pierwszego. A w ogóle oni wszyscy są. Dobra. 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 O, tu kolejny. O, super! Udało mi się tego trafić. Bomba. Dobra. I myk.
Super.
O, je. Matko i córko.
Super.
To jest naprawdę, ale to naprawdę ciężkie. Ale i tak się cieszę, że to jest w miarę takie... Tylnym wyjściem. Nara. Okej, dawaj. Rzucamy wszystkim. Czy mogę go zabić? Nie mogę go zabić nawet tym. Dzień dobry. O nie. Nara. Na pewno. A! Nie tego się spodziewaj. Dzień dobry. Dobra. Ten idzie w prawo. Oczywiście go nie trafię. Jestem lamą. Ło! Ty, a ty tu skąd? Co? Oni się tu pojawiają znikąd. Dobra, panowie, won. Dawaj mnie tego pręta. Klas. Dobra, spróbujmy pójść tędy. Dobra, tu nie... Może... Nie, tu nie ma nic. Zdecydowanie nic. Dobra, trzeba być... Dzień dobry. Nie tego się spodziewam. Dobra. A, stąd pan przyszedł. Dobra. Oczywiście tego nie trafię.
A czy pan może zabić kolegę?
Super.
Okej.
Hot.
Okej.
Super.
Jezu, i mam wrażenie, że ja kompletnie chyba nic nie mówię. Ja się dopiero o tym przekonam, kiedy zacznę obrabiać te wszystkie filmiki. Kiedy w końcu się nauczysz grać? Nie mam pojęcia. Dzień dobry. Okej. Mam tańczyć. Bawić się w omijanie. Giń psie. O nie. A może ja nie chcę? Aj. A może to o to chodziło? Dobry pies. Czemu ten zły, albo ten ktoś, cały czas nas traktuje jak psa zbitego? Nie pasujesz tu. No nie. Dobra. Dobra. Tutaj... O, mamy katanę, dobrze. Dobra. Dawaj mi katanę. Tu nikogo nie ma. Tutaj też nie. O, dzień dobry. <gasps> O nie, tu już biją. Tu już nie jest fajnie. O! Udało mi się odblokować osiągnięcie szaszłyk. Uważaj na tyły. Okej. O, cholera jasna. Zdecydowanie jest źle. Dobra. Dobra. Okej, okej. Aj! On już też zginął. Aj. Dobra. Raz, dwa, trzy. Siu. Siu. Dawaj mi katanę. Siu. Co? A, dobra, oni mieli pistolet, zapomniałam. Znowu chciałam przeraszować. A z tego nic dobrego nie wyniknie.
Okej, tu są pistoleciki. Dobra. Uważaj na tyły, dawać. Dobra, tutaj wystrzelimy. Dobra, jeden trafiony. Bomba. A ten tutaj. Nie! Prawe ramię. Prawe ramię jest ranne cały czas. O! Odblokowano osiągnięcie gości. Chyba chodzi o... Znowu szaszłyk. Dobra, chodź tu, katano. Chodź tu. Dobra. Mam was. I mam ciebie. Gdzie? Dawaj. Trafiony? Oczywiście, że nie. Okej, teraz jeden trafiony. O, trafiony! Super. Bomba. Mi się to podoba. Jezu, już kolejne 25 minut. Windę do nieba. Wow. Okej. Dawaj broń. To ja się mogę chronić za ciałami. Bomba. Okej. Okej, to poszło nawet sprawnie. Ale bomba, ja rzucając pistolet mogę zablokować pociski. Wow. Żadnej fabuły, motywu, po prostu zabijasz czerwonych gości. No, nie wiesz, z czym masz do czynienia. <laughs> Nie z czym, tylko sikam. A, bardzo śmieszne. Przyjrzyj się. Left click. Obserwujemy twój dom.
Dobra. Okej. Tup, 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 tup. Obserwujemy ciebie. To tylko twoje ciało. Twój umysł jest tutaj z nami. Okej. Spróbuj się rozłączyć. Na klawisz Escape. A jeśli ci nie pozwolimy? Możemy cię tu zatrzymać na zawsze. Sorry, ale... Okej. Pogadajmy. Okej. Ta gra jest naprawdę psychodeliczna. Nieco. Dobra. Nowa wiadomość. To nie jest gra. Odejdź, póki możesz. Okej, rozumiem. Tak okej, po prostu. Nie wiedziałem. Przykro mi? Wcale nie. Rządzi tobą duma? Obiecaj, że już nigdy nie uruchomisz pliku Superhot Exe. Obiecuję. Wcale nie! Potrzebny mi jest czwarty odcinek! Powiedz to pełnym zdaniem. Ale jesteś świrem. Już nigdy nie uruchomię Superhot Exe. Dobrze. Koniec czatu. Okej. Okej, dobra. Robi się coraz bardziej zagmatwanie chorze. Jak, nie wiem inaczej jak to nazwać. Ale dobra. Trzeci odcinek zostawiam po prostu mindfuckiem. Moja mózgownica się przegrzewa od skupienia. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Jeśli w ogóle przebrnęliście przez te moje fejle i lamienie. Dzięki za oglądanie. No i do kolejnego. Hejo!